Nasze wędrowanie, nasze harcowanie, nasze śpiewogranie, dziej się dziej. Jeszcze długa droga, jeszcze ogień płonie, jeszcze śpiewać mogę, serce chce.
Szanowni Państwo, w tym roku odbył się dwunasty Ogólnopolski Festiwal Piosenki Harcerskiej Śpiewograniec, organizowany przez Stowarzyszenie Tarnobrzeski Klub Kawaleryjski oraz jedenastą Tarnobrzeską Drużynę Harcerską Wrzosowisko z Tarnobrzeskiego Hufca Z H P. Ogółem do Tarnobrzega przyjechało ponad dwieście pięćdziesiąt osób z terenu całego kraju. Terenu całego kraju mówię, ponieważ reprezentacje są od morza, tutaj jest reprezentacja z Ustki, poprzez Katowice, Rzeszów, Kielce, Łódź.
Łódź.
Praktycznie z każdego zakątka naszego kraju przyjechali harcerze, żeby pośpiewać w Tarnobrzegu. Ponad dwieście pięćdziesiąt osób gościło w szkole podstawowej numer trzy przy ulicy Kochanowskiego, która to szkoła udzieliła nam gościny i noclegu. Tam zorganizowany został cały sztab. Jury festiwalowe do południa przesłuchało zespoły konkursowe, które zaprezentowały dwie piosenki i na podstawie tych dwóch piosenek zostały podjęte decyzje o zakwalifikowaniu do koncertu laureatów. W tym roku do tego koncertu zakwalifikowanych zostało trzynaście zespołów. Tutaj o poziomie artystycznym opowie harcmistrz Czesław Habel, który był członkiem jury. Ja jeszcze dodam ze swojej strony, że ten festiwal jest pierwszym, który wchodzi w nowe technologie. Po pierwsze, wspólnie z mini portalem harcerskim z Gdańska zrobiliśmy internetowe łącze, które pozwoliło nam na głosowanie internautów z terenu całej Polski, harcerskich internautów, którzy mieli możliwość odsłuchania trzydziestosekundowych fragmentów utworów wykonywanych w trakcie przesłuchań i ich głosy wybiorą laureata internautów harcerskich. Pierwszy raz w tym roku to zrobiliśmy i uważam, że jest to nasz duży sukces. Nie udało nam się wprowadzić, co prawda, sekwencji filmowych, ale już jesteśmy po rozmowach, że w przyszłym roku będzie łącze w sali koncertowej i poprzez internet będziemy na bieżąco mogli przedstawić zespoły, które występują dla słuchaczy z terenu całego kraju.
Występowało dwadzieścia osiem zespołów. Każdy z zespołów wykonywał dwa utwory konkursowe. Ocenialiśmy walory głosowe, własną interpretację wykonanych utworów, muzykalność, poczucie rytmu, dobór repertuaru, ogólny wyraz artystyczny. Ocenialiśmy w dwóch kategoriach: zespoły korzystające z podkładów muzycznych oraz druga kategoria zespoły wykonujące akompaniament samodzielnie.
Mam przyjemność powiedzieć, iż Grand Prix na naszym festiwalu zdobyła drużyna harcerska z Nowin koło Kielc, a więc bardzo blisko. W poszczególnych kategoriach pierwsze miejsce trzynasta samodzielna drużyna harcerzy starszych Plejady z Tomaszowa Mazowieckiego, drugie próbna drużyna harcerska Polana z Katowic i trzecie Przeworski Szczep Kresy z Przeworska. W drugiej kategorii pierwsze miejsce zdobył zespół Łoresie ze Stąporkowa, piętnasta drużyna harcerska Muszelki z Ustki i oraz zespół Razem z Lipska. Przyznaliśmy również kilka wyróżnień, bądź to dla solistów, bądź dla drużyn, które się wyrównały. Widać ewidentny postęp, jak co roku drużyny są bardziej przygotowane, potrafią więcej zaśpiewać, więcej zagrać i myślimy, że na kolejnym festiwalu ci, którzy wystąpili w tym roku, pokażą się, a wiemy już z doświadczenia, że co roku przybywają nowe zespoły.
Jeszcze w kwestii uzupełnienia dodam, że tegoroczny festiwal to też nagrody. Udało nam się pozyskać sponsorów i pula nagród w tym roku to jest około dziesięć tysięcy złotych ogółem. Każdy, który uczestnik wejdzie na scenę, otrzyma nagrodę. Będą to plecaki, będą to instrumenty muzyczne, gitary, będzie to sprzęt turystyczny do wykorzystania w codziennej pracy z drużyną. Saperki, krzesiwa, kompasy, wszystko to, co może się przydać w bieżącej pracy. Myślę, że sponsorzy coraz częściej widzą możliwość reklamowania się na terenie całego kraju. Z tego powodu coraz więcej właśnie firm zawierza nam i pozwala się reklamować na plakatach, na drukach festiwalowych, które trafiają do ponad czterystu hufców na terenie całego kraju. Są ekipy, które już pięć razy z rzędu przyjeżdżają. Tutaj osiemdziesiąta druga drużyna harcerska z Lubieni, sto czwarta artystyczna drużyna z Mirca, Rzesz z Sandomierza, trzynasta środowiskowa drużyna harcerska Sandomierscy Skauci, Lipsko, Rzeszów.
Z Sandomierza, z Lipska, z Rzeszowa,
Także tych zespołów jest, które się powtarzają, aczkolwiek co roku jest nowych zespołów parę. W tym roku zdobywca Grand Prix przyjechał pierwszy raz do Tarnobrzega. Tak samo ekipa z Katowic występowała pierwszy raz i z Ustki w zeszłym roku zdobyli Grand Prix.
z Ustki.
Ale Katowice i Rybnik to są ekipy, które są świeże, nowe. Atmosfera tego festiwalu nie jest taką sztywną atmosferą konkursów, powie, powiedziałbym, zorganizowanych dla ludzi, którzy przyjeżdżają tylko zaśpiewać i tyle. Festiwal jest zorganizowany w takiej formule, formule, żeby te dzieci oprócz tego, że mają świadomość, że występują w konkursie, mają też świadomość, że można się tutaj pobawić, można spotkać inne środowiska z kraju, zobaczyć, jak one na co dzień pracują, wymienić doświadczenia i to jest ideą tego festiwalu. Stworzenie miejsca, gdzie harcerze z całego kraju będą mogli przyjechać, poznać się, wymienić doświadczenia i pobawić.
Taka jest idea ruchu w ogóle harcerskiego. Uczyć poprzez zabawę i myślę, że tą ideę Festiwal Tarnobrzeski spełnia.
Nasze wędrowanie, nasze harcowanie, nasze śpiewogranie, dziej się dziej. Jeszcze długa droga, jeszcze ogień płonie, jeszcze śpiewać mogę, serce chce.
Dokąd poniosą nas oczy? Dokąd zawieje wiatr? Dokąd poniosą nas fale marzeń, które płyną wciąż? Znajdziemy wyspę, na której szczęścia będzie wrót. Tam ludzie będą zbierali słońca złoty kurz. Znajdziemy przyjaźń, o której marzy każdy z nas. Tam każdy rękę ci poda, już nie będziesz sam. Pa, para, pa, pa, para, pa, para, pa, pa, para, pa, para, pa, pa, para, pa. Pa, para, pa, pa, para, pa, para, pa, pa, para.
My przyjechaliśmy na festiwal w tym roku już po raz drugi. Jesteśmy bardzo zadowoleni, szczególnie z organizacji, gdyż wszystko dla, dla nas jest dopięte na ostatni guzik, nie, nie trzeba się o nic martwić. Sala, akustyka jest po prostu świetna i szczególnie dlatego tu przyjeżdżam, dla tego klimatu i dlatego, że jak, jakie to ci organizatorzy stwarzają do nas możliwości.
W ubiegłym roku też byliście i coś, jakieś nagrody były?
No, w ubiegłym roku, nie chwaląc się, też udało nam się zdobyć pierwsze miejsce na tym festiwalu, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni i mam nadzieję, że będziemy jeszcze wielokrotnie tutaj przyjeżdżać.
Czy śpiewanie to jest wasze główne zajęcie?
Yy, to znaczy nie, my to robimy przy okazji, tak kiedy nam się uda, dlatego że moje, moi ludzie pochodzą z różnych środowisk, są studenci, są ludzie pracujący już, są również uczniowie gimnazjum oraz szkół średnich, którzy nie mają zbyt dużo czasu na to, bo ponieważ szkoła jest dla nich najważniejsza, ale kiedy tylko możemy, to wsiadamy w jakiegoś busa, pociąg i na jakąś imprezę harcerską wyjeżdżamy.
Gdy czasem oko na kobitce się zawiesi i myślisz tylko o tym, jak z nią zgrzeszyć, szaleństwo zmysłów umysł ci zaćmiewa, a dusza śpiewa, a dusza śpiewa. Ręce latają i nic nie możesz zrobić. Czujesz, że stan ten zaczyna ci szkodzić. Jakiś bezwolny, choć nie ma w tym twej winy. Chcesz leczyć skutki, miast pozbyć się przyczyny. Więc jeśli grzeszna się budzi w tobie chęć i chcesz ją mieć, i chcesz ją mieć, to siły zbierz, wszak silna jesteś płeć i naszą radę do serca sobie weź. Łap się za surfing i poddaj się fali. O świat się nie troszcz, świat niech się wali. Łap się za surfing i popłyń za horyzont. O ludzi nie troszcz się, ludzie niech się gryzą. Łap się za surfing, pozbędziesz się swej chuci. I jeśli trzeba, kilogramy zbędne zrzucisz. Gdy na swej desce przed troskami możesz nawiać. A kiedy wrócisz, możemy porozmawiać.
Który raz na festiwalu tutaj?
Pierwszy.
Jak wrażenia?
No, dobre.
A co najbardziej się panu podobało?
No nie wiem, sam festiwal, dobra sala, dobre nagłośnienie.
Czy na inne festiwale jeździcie?
No, przy okazji imprez harcerskich, bo drużyna jako taka nie zajmuje się generalnie jakimś tam śpiewaniem, tylko po prostu przy okazji gdzieś.
A czym w takim razie się zajmuje?
No, tym, czym harcerze się zajmują, harcerską robotą.
Chodzą ulicami ludzie, maj przechodzą lipiec, grudzień, zagubieni wśród ulic bram.
Pomagajcie, znacie.
Przemarznięte grzeją dłonie, dokądś pędzą, za czymś gonią i budują wciąż domki z kart. A tam w mech odziany kamień, tam zaduma w wiatru graniu, tam powietrze ma inny smak. Porzuć kroków rytm na bruku, spróbuj, znajdziesz, jeśli szukać zechcesz, nowy świat, własny świat.
Płyną ludzie miastem szarzy, pozbawieni złudzeń marzeń, omijają wciąż główny nurt. Kryją się w swych norach kreci i śnić nawet o karecie, co lśni złotem nie potrafią już. A tam w mech odziany kamień, tam zaduma wiatru w graniu, tam powietrze ma inny smak. Porzuć kroków rytm na bruku, spróbuj, znajdziesz, jeśli szukać zechcesz, nowy świat, własny świat.
Pierwszy raz na festiwalu jesteście tutaj.
Drugi raz, pierwszy w tym składzie. Dwa lata temu byliśmy w takim bardzo podstawowym składzie, ja tylko na gitarce i, i trzy dziewczyny śpiewające. No w tym roku troszeczkę już rozszerzy, rozszerzyliśmy skład, także, także w tym roku już.
Co prezentowaliście w tym roku?
Prezentowaliśmy dwie piosenki, jedną z repertuaru Starego Dobrego Małżeństwa, a drugą z repertuaru Roberta Kasprzyckiego.
Czym dla was jest muzyka, śpiewanie?
No jest dla nas pracą w drużynie. No, wybraliśmy, wybraliśmy tą drogę pracy z młodzieżą. No bo w zasadzie tutaj można pokazywać się na zewnątrz, wyjeżdżać na koncerty, właśnie na takie fantastyczne festiwale jak, jak, jak właśnie Śpiewograniec.
Żyją ludzie, asfalt depczą, nikt nie krzyknie, każdy szepcze. Drzwi zamknięte, zaklepany krąg. Tylko czasem kropla z oczu po policzku w dół się stoczy. I to dziwne drżenie rąk. A tam w mech odziany kamień, tam zaduma wiatru w graniu, tam powietrze ma inny smak. Porzuć kroków rytm na bruku, spróbuj, znajdziesz, jeśli szukać zechcesz, nowy świat, własny świat.
Jeszcze raz refren.
A tam w mech odziany kamień, tam zaduma wiatru w graniu, tam powietrze ma inny smak. Porzuć kroków rytm Na bruku. Spróbuj, znajdziesz, jeśli szukać zechcesz nowy świat, własny świat.